Karta realizacji marzeń. Kończycie oglądać książki, telewizję, postanawiacie w końcu wyjść z domu i doświadczać rzeczywistości. Doświadczać na żywo tego, co do tej pory mogliście tylko zobaczyć na obrazkach. Jest na to czas, są chęci, są możliwości. I to was będzie uszczęśliwiać. To jest karta radości. Będziecie jak to szczęśliwe dziecko zachwycać się wszystkim wokół. Będziecie szczęśliwi. Ale pojawia się jakiś konflikt w bliskich relacjach. Siedzieliście przy tym stole, stół jest pusty, filiżanka stłuczona, coś tutaj się stało. Ptak po prawej stronie niesie wiadomość z karty obok. Jest tutaj mężczyzna, po lewej stronie kobieta. Oni się pokłócili. Popatrzcie, że panie postanawiają wychodzić z domu, cieszyć się życiem na zewnątrz, a panowie nie mają przestrzeni, nie mają czasu, natchnienia, by zająć się sobą, swoim hobby, swoimi zainteresowaniami. Panowie tej przestrzeni nie mają. Są albo zazdrośni, albo mają za złe to paniom, że one doświadczają tego szczęścia w rzeczywistości, a oni nie mogą. Oni nie mają dla siebie czasu i przestrzeni. Pojawia się karta źródła, karta jedności. Jest odwrócona, ale to dalej jest źródło. To oznacza, że panowie i panie tworzycie przepiękne związki. Ale to drzewo jest odwrócone. Pojawił się silny wiatr, ale on tego drzewa nie zniszczy, bo jest to źródło. Tak samo jak waszego związku, także ta sytuacja nie zniszczy. Pojawia się karta obfitości, która leży nad kartą radości. Niczego wam nie brakuje, wszystko macie.
Król kluczy, panowie biznesmeni, których cechuje wolność, pieniądze, materialne sukcesy, sukcesy w finansach, w pracy, w biznesach, to wy, panowie, zapewniacie swoim drugim połówkom ten materialny dobrobyt, ale spoglądacie się z podniesioną głową na kartę obok, na skrybę. Zastanawiacie się, czy możecie więcej. Możecie. Myślicie o tym, czy nie przekazać waszych doświadczeń, waszej wiedzy innym. W was, panowie, przebudzą się takie pragnienia, by przekazać swoje doświadczenia innym. Niech inni skorzystają na tym, na waszej wiedzy. Niech wasze życie ma głębszy sens. Będzie energia, będzie natchnienie, byście to zrealizowali. Popatrzcie na kartę na szczycie piramidy. Jest to karta straty, gdzie ten mężczyzna, właśnie ten król kluczy, odkrywa, że pieniądze to nie wszystko. Otwiera się coś głębszego, otwiera się dusza, ta szkatułka, otwiera się głębia, coś bardziej wartościowego niż pieniądz. Dlatego postanawiacie wasze przeżycia zapisać dla innych. Wy przeminiecie, pieniądze przeminą, a ta wiedza dla innych pozostanie. I to wy zrozumieliście właśnie. Dziękuję za subskrypcję, lajki i komentarze. To był przekaz dla was.